Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Mamy lato, w sumie już drugi dzień lata, bo pierwszy dzień tutaj padało, a ja byłem w ogóle zajęty i już zapomniałem zrobić odcinek. No i tutaj mój pierwszy osadnik, jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z, z pracy Gardomira. Dużo, dużo kłód już narobił tutaj. I kłody, yy, okazuje się, że kłody pojawiają się o, w tamtym magazynie. Nie tutaj, tutaj trzeba dostarczyć siekiery. Zresztą zaraz sprawdzę, ile chłop jeszcze tutaj... No, to już dwie chyba siekiery zużył. Tak więc trzeba będzie mu tych siekier trochę więcej dodawać, ale naprawdę jest bardzo pracowity. A tylko na poziomie trzecim jest. Nie wiem, ile maksymalnych poziomów może tutaj osiągnąć, ale elegancko, naprawdę. W związku z tym, że Gardomir to był naprawdę sukces i znalazłem perełkę, powiedzmy, w kupie gnoju. Nie no, bez przesady. Tam wszyscy ci pracownicy, osadnicy taki potencjalni, to mają jakieś tam gifty i są wykształceni w jakiejś tam specjalności, albo mają jakieś takie predyspozycje. Tak więc na pewno będzie ich więcej tutaj. No i tak, mamy lato, tak więc na polu nic tutaj nie będziemy nawozili, rośnie pszenica. Ja natomiast z racji tego, że yy, tak jak w poprzednim odcinku podpo-, podpowiedzieliście mi, jak tutaj zrobić nawóz i rzeczywiście udało mi się zrobić nawóz, to zdecydowałem się, że zrobię sobie jeszcze jedno pole, jedno poletko dodatkowe i mam tutaj wysianą już kapustę. Marchwi nie jestem w stanie wysiać, ponieważ marchew można siać tylko, tylko chyba na wiosnę. Tak więc, no, taka sytuacja jest. Dobra, tutaj wam w skrzyni pokażę. Mam zgniliznę, widzicie, od razu. Aha, to trzeba to wyciągnąć. To trzeba to wyciągnąć, żeby się zrobiła zgnilizna. To trzeba to wyrzucić. No i tyle, nie? I to tak trzeba będzie zrobić od razu. Ja nie wiedziałem, że tu mam w skrzyni. Yy, tak więc, gdzie to jest? Gdzie to jest? Tak. X. I wyrzucamy wszystko. Wszystko. I w, I w sumie już jest bardzo łatwy sposób na ten obornik, czy tam nawóz, bo to w sumie nawóz. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o moje postępy, jeżeli chodzi o rolnictwo. A więc elegancko. Drewno, tak jak powiedziałem, tak dużo już nie, nie potrzebuję. W związku z tym zacząłem budować, e, tutaj sobie następną alejkę wytyczyłem i zacząłem budować następne budynki. Bo rzeczywiście z tym drewnem jest teraz fajnie, z tymi kłodami w sumie. I tak, mam jeden, jeden dom, taki trzyosobowy, naj, taki najbiedniejszy standard. I tutaj już następny dom, taki czteroosobowy. Też taka wersja biedna, w tym sensie, że z plecionki. Może już następne będę z kłód budował, tylko że tak chciałem to szybko wybudować tutaj. I obok tego jeszcze wybudowałem sobie warsztat Yy, warsztat, no nie wiem, jak to się to nazywa. Trzeba tutaj wejść. Krosno jest i stół krawiecki i tutaj jest kołowrotek. Tak więc tutaj jest warsztat chyba, no nie wiem, jak to się nazywa, zresztą podejdziemy. Szwalnia, o, to się nazywa szwalnia. No i w sumie fajnie, bo to już będzie tak, do tego domu planuję sobie tutaj jakiegoś faceta. Znaczy generalnie, bo tutaj, no nie wiem, być może będzie jakiś krawiec, to zależy, jaka będzie osoba miała taki w miarę, w miarę ten, w miarę dobry poziom rozwoju w danej specjalizacji, tak? Ale tak docelowo myślę, że tutaj będzie rodzina mieszkała. Facet będzie generalnie łowiectwem się zajmował i takiego będę kandydata szukał. Natomiast y, przyszłą najprawdopodobniej, jeżeli się to uda, małżonkę dla niego, to też i ona fajnie by było, gdyby tutaj się zajmowała właśnie robieniem ubrań, tak? I w sumie to wypadałoby przetestować w ogóle, jak to działa. I w sumie właśnie mam nowy plan, tylko tak, najpierw musimy zobaczyć, co tam, bo jest, ja mam jakiś len i chyba, z tego co pamiętam, łodygi lnu mam. Dobra, czyli weźmiemy sobie te łodygi lnu i zobaczymy, co tam w ogóle można z tego zrobić. Bo w sumie też należałoby tutaj technologię odpalić. Ja na razie tylko wybudowałem te budynki, nic więcej. Yy, tak więc nawet nie patrzyłem, jakie tam są technologie i co tam w ogóle można zrobić. Tak więc zobaczymy, co sobie w tym kołowrotku można robić. Tak, tutaj hodowlę owiec będę potrzebował. A to, ale to jeszcze na razie, bo widzicie, jeszcze niewystarczająco, nie mam wystarczającej technologii, to się tym nie przejmuję. Natomiast tutaj mm, o, akurat mam te łodygi lnu, tylko że za mało ich mam. No nie, nie, nie jednak trzeba to od, odblokować już. W sumie można by pójść i kupić to. W sumie tak, chyba nawet zrobimy tak. Dobra, to odblokowałem. Co tutaj można zrobić? Yy, czy tutaj ze skór się robi? Wełnianą... Futro jest. Ale nie, wełniana tkanina, czyli dosyć dużo. Tutaj jest futro, lniana li... nić. Nić. Co to jest? Futrzana pelerynka. Wow, to można zrobić. Spokojnie. Ja mam tych fut, fut, tego futra mam. Lnianą nić też mam. Tylko lniana nić jest chyba w domu. Futra też mam chyba. Zobaczymy. I co tutaj jeszcze jakieś różne. Właśnie, pusty worek mogę tutaj też robić. Znaczy to w tym sensie, że... O, i bukłak. Skóra, lniana nić. Czyli co? W następnym roku len musimy tutaj posiać. Zdecydowanie. Zdecydowanie będziemy musieli to zrobić. Dobra, czyli już wiemy, co będziemy siali. E, dobra, a na krośnie... Aha, już chyba wiem, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że tak. Tutaj z tego lnu, który mam, będziemy robić tą lnianą nić w tym, yy, a znaczy tutaj, a tutaj będzie tkanina. Lniana tkanina robiona.
Tak więc tu jest tuniki, jest tego mnóstwo. Czyli tak, len będzie tutaj naprawdę chyba istotny, wydaje mi się, ponieważ te ubrania są drogie. Okej, dobra. Czyli jak gdyby krawcowej albo krawca nie potrzebuję już w tym roku, więc y, tu sobie możemy z tym poczekać, bo tutaj aż tak dużo nie będzie. Ze słomy można robić nawet, zobaczcie. A słomkowy kapelusz jak najbardziej. Tak więc w sumie elegancko. Jak na razie mogę tylko chyba... Mm, dobra, tuniki, koszule to też pewnie lniane albo... Tak, tutaj lniana tkanina. Nie wiem, prosta, a tutaj lniana koszula, dobra. E, spodnie, skóra. No dobrze, czyli w sumie to nawet by było fajnie. O, jeszcze buty tutaj. Buty to skóra. Dobra, rzeczywiście dużo skóry będę potrzebował. To w sumie wiecie co, jest nawet dobry taki pomysł, żeby sobie y, nie tyle ściągnąć, żeby... A tak właśnie widzę. Proste buty. Spoko. No i dobrze. Jak najbardziej myśliwego tutaj trzeba będzie ogarnąć. Zdecydowanie trzeba będzie. No i teraz wreszcie wiem, po co mi te futro będzie potrzebne. I chyba ja teraz te futro trzymam tutaj, to nie wiem, czy do, do tej skrzynki tam nie wrzucić. Mm, mm, mm. Futro is i... A nie, tutaj nie mam tego. A, to jest pewnie w tym głównym magazynie. To więc elegancko. Tylko nie wiem, co jest potrzebne do tego zakładu, żeby tam ktoś pracował. Gdyby na razie to nie jest dla mnie takie istotne. Mam siedemnaście futra, więc jest spoko. I lnianą nić mam, dobra, elegancko. Czyli można by coś tutaj zrobić już. Pszenica, to można by wymłócić w ogóle. Ale tym to się zajmiemy, jak będziemy młócili wszystko. Jest skóra też. Dobra, to weźmiemy te wszystkie elementy. Tutaj prosty worek jest zrobiony, tak więc elegancko. No i fajnie, fajnie, cieszę się bardzo. Bo z tego można będzie tutaj nieźle chyba zarobić. Tak mi się wydaje. Bo przynajmniej ja pamiętam, jak kupowałem ubrania, no to, to kosztowało naprawdę dużo. Dobra, coś tutaj mogę zrobić. Niewystarczające zasoby, no dobra, więc to nic nie zrobimy. Teraz pójdziemy tutaj. E, tutaj mam akurat lnianą tkaninę mógłbym zrobić, tylko muszę kupić tą technologię. Raz, że kupimy ją. Dobra. I w sumie teraz wchodzimy sobie tutaj i zobaczymy, czy nie będzie coś, co ja mogę zrobić. Ale nie, to nie. Chyba nie będzie, nie będę miał w ogóle takiej możliwości, bo to wszędzie jest albo jakaś lniana tkanina potrzebna, Tutaj no lniana tkanina, to samo. Ewentualnie, no tak, nic tutaj nie zrobimy sobie. Chyba że tutaj jakieś bukłaki. Nie, no tego to nie muszę robić. O właśnie, zrobimy sobie bukłak. Bo mi jest potrzebny, tylko że nie chcę zużywać tej lnianej nici. A dla wierzchowca, ja ci... Juki jakieś... Ej, tutaj jest naprawdę. Plecaki mam. Ale to technologię trzeba uwolnić. Cztery stówy. Mały, prosty plecak. To chyba nawet mam. Mógłbym zrobić. No to w sumie weźmiemy go. Zrobimy pierwszą rzecz, którą tutaj zrobimy w tym. Yy, jak gdyby w... E, a nie, to trzeba jeszcze od, yy, odblokować tą technologię. Dobra, robimy to. Mały, prosty plecak sobie robimy. Szyjemy, więc elegancko. Spoko. Pierwszą rzecz zrobiłem. E, I tyle na razie. Tak, resztę tutaj sobie powrzucam. Te futro i te wszystkie rzeczy. Pyk. Tutaj i skóra to samo. Dobrze mówię? Mały, prosty plecak. To akurat, wiecie co? Akurat sprzedam. Za sto dziewięćdziesiąt. Dobrze. I skórę jeszcze tu wyrzucimy. Okej, spoko. Tak więc tyle, jeżeli chodzi. Słomę też nie. Wilcze jagodę mam. I tą łodygę lnu też tu wyrzucimy. W sumie mógłbym pójść do sklepu i kupić ewentualnie takie rzeczy. Ale to jest chyba drogie, tak mi się wydaje. Niedojrzałą jagodę mam jeszcze jedną. Ciekawe, czy mógłbym zjeść. Nie, nie będziemy jedli, bo zaraz będę wymiotował. <laughs> Dobra, spoko. Tak więc fajnie to wygląda. Podejrzewam, że to będę próbował za jakiś czas ogrodzić i to będą osobne takie, wiecie, że tutaj domek i tutaj na przykład kobieta będzie pracowała w tym warsztacie, a mężczyzna będzie tam chodził i polował na coś. Czy coś takiego. Taki podział sobie zrobimy, żeby też nie chodzili za daleko. I tu jest yy, następne rzeczy, które będę tutaj... W sumie nawet nie wiem, co ja bym tutaj chciał wybudować. Zresztą zaraz zobaczymy. Dobra, to nie. Tylko tak, z budynków. To tutaj wydobycie. Mogę to, tylko że to musiałbym pójść do jakiejś tam... Nie, jakieś góry czy coś w ogóle ogarnąć, o co chodzi. Z tymi, z tymi, z tymi chatami, chata, chata zielarska to też. To następny chyba zrobię. Wybuduję. Bo teraz jest sezon na, na zioła. Ja mogę budować sobie te, wiecie, te, jak to się nazywa? Tutaj, bo dla zielarza chyba, o, to jest potrzebne.
O właśnie, to trzeba będzie odblokować. Drewniana fiolka, czy tam, czy coś innego jest? To jest właśnie potrzebne. Tworzone przy stole... E, właśnie, na stole zielarskim w chacie. Chyba to jest dobry pomysł. Szkoda, że nie zrobiłem... Chyba już w następnym odcinku będziemy się tym zajmowali. Tak więc dzisiaj biegniemy... E, chyba wiecie co? Tak, weźmiemy sobie. I tu mam tych noży narobionych. Mam troszkę narobionych ich. Standardowo już narobione są. Jeszcze tutaj ten kamień. Nie, nie, nie. To weźmiemy też. Siekiera, brązową siekierę. Nie, brązową siekierę to będzie dlatego... Yy, no nie wiem, co będzie potrzebne dla tego, co będzie polował. Więc jeszcze na razie sobie z tym poczekamy. Tak, na razie sobie z tym poczekamy. No i biegniemy sobie. Tylko tak. Powiem wam, że ten mój pracownik, ten mój nowy osadnik, bardzo dobrze on się tutaj ten sprawia. Tylko że trzeba go będzie jednak karmić. Dosyć dużo jedzenia potrzebuje, co generalnie jest okej, no. Wody też dosyć dużo, ale ma tutaj akurat jedzenia dosyć dużo. Tak więc tniemy sobie do... Bo tak miałem planie, w planie zwiedzić sobie właśnie... Jeszcze tutaj do leśnicy trzeba będzie pójść. Ale do rolnicy, tutki, bo tutaj widzicie, mają jakieś misje. Do tutek chyba pójdziemy sobie. Tak, zdecydowanie. I tam może coś zahakmęcimy. Może coś znajdziemy po drodze, no i sprzedamy i zobaczymy, jak, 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 jacy są tam ludzie. Czy być może znajdę jakąś osobę, która będzie miała właśnie jakiś taki gift w tym kierunku, że, że po prostu, znaczy będzie miała jakąś specjalizację w takim potrzebnym dla mnie w tym momencie, bo już w tym momencie mógłbym tutaj, mam dwa domy i mógłbym zatrudnić nawet do pięciu osób tak naprawdę. No dobra, no osoby do, do warsztatu, do tkalni nie potrzebuję, bo za bardzo nie mam w tym momencie co. Nie, nie mogę coś tam robić za bardzo, no bo materiałów brakuje, no i tam jednak len albo hodowla owiec byłaby w tym momencie taka w miarę spoko, żeby to wszystko ogarnąć. To by było fajnie. Yy, dobra. Tutaj się pocimy. Aha, i te jagody należałoby chyba zabierać. Ale nie, teraz sobie biegniemy. O, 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 właśnie! O jacie, kłody są. Eee, chyba zostawimy te kłody z powrotem, jak będę biegł, to bo teraz się co, będę obciążał nimi? To nie, deskę sobie. No, dobra, tego nie będziemy brali. O, proszę bardzo, osiemdziesiąt trzy monety. Jak najbardziej. Takie rzeczy to... To jak najbardziej. Coś tu jeszcze jest dookoła? Nie, tylko kłody i deski. No dobra, tego to tak nie za bardzo mi potrzeba. Tak aż tak dużo.
Eee, no dobra, zostawimy. Tutaj nic nie ma. Dobra, dalej mkniemy. O, już widzę tą osadę. Oddali. Nie jest to już aż tak daleko teraz, co nie? Jak już tak mniej więcej. I fajnie, że po tych dróżkach się biega. E, tutaj jest taka e, osada tutki właśnie, która nie ma żadnej palisady, tak? Jest troszeczkę chyba na niższym poziomie. I tak, osły są. Sprawdzimy, ile osły kosztują. Ale tylko jeden jest. Ojej, duży. A to jest mały osioł. Właśnie, koni jeszcze nigdzie nie widziałem, ale to spoko. Dobra, idziemy tutaj, możemy u ciebie sprzedać, Amanda?
Hello.
Dobra, sprzedamy. I
Best goods in the valley.
ja wiem, że masz wszystko fajne, ale my sprzedajemy tylko kamienne noże, standardowo. <laughs> To jest najlepszy biznes jak na razie dla mnie. W moim przypadku jest, jest to dosyć łatwo do zrobienia. I teraz tak, może te proste worki też posprzedaję po dwadzieścia pięć. Mm, słomy to ci nie sprzedam, bo nic nie waży. A tą wilczą jagodę to ci sprzedam nawet za to. Proszę bardzo. Masz tutaj za trzy. Nie wiem, mo może... Ach, niepotrzebnie to sprzedałem, bo później będę jakieś tam mikstury chciał klepać. A dobra, to znajdzie się już tego. Niedojrzałą jagodę, nie wiem, czy z tego coś można zrobić. Nie wiem. Le- lekarstwo na coś. Mały, prosty plecak, właśnie. Yy... Tylko właśnie nie wiem sensu, czy, czy jest sens wyrzucać go. Mam dużą sakwę, dziesięć kilogramów. Ciekawe, czy można by to dodać jeszcze. Dobra, ale to sprzedam, bo dziewięćdziesiąt pięć kosztuje. Więc spoko. No, proszę bardzo. Co by tutaj od ciebie gnój, nie będziemy kupowali. Nóż kamienny. Może gdybyś miała jakieś tam... Zobaczyli pasza dla zwierząt. Dobra, na razie i tak nie mogę zwierząt hodować. Podkowy widziałem tam.
See you soon.
To ciekawa rzecz. Ciekawa, ciekawa sprawa. Ryksa. O, Ryksa. Widzę, kurczę, ciekawe imiona tutaj są. Akurat Danuta jest.
How is life treating you?
Niedawno ten, słuchałem o Ryksie. Dobra, nieważne. Proszę bardzo, z nią można by... Ej, to jest Danu... Kanuta. Ej, poczekaj.
Goodbye.
Czekaj, czekaj, czekaj. Słuchaj, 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 bo... Nie, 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 <laughs> nie taką pozycję. Trzy, co to jest za ta specjalizacja? Muszę to sprawdzić, nie wiem jaka to jest, no, trójka. No, no, kowalem to tam... Nie, ale to chyba będzie ta sama specjalizacja, mi się wydaje, co nie? Yy, to. Ta specjalizacja. Znaczy tam, gdzie jest kowal. E, czekajcie, bo to jest chyba na drzewku będzie najlepiej pokazane. Yy, umiejętności, tak? Tutaj. To.
Gotowanie. Czyli rzemiosło gotowanie. Dobra. Czyli w gotowaniu ona jest dobra. Tak więc świetnie. I ona jest jeszcze dobra w tym. W dyplomacji. Czyli no, do, do, dużo gada, tak więc spoko. Czyli... Tylko że tamten koleś, nie wiem ile on ma lat. Może bym ci, yy, może bym ci znajomą już jakąś tutaj zaprosił. Ona by coś tam pichciła. Grzybów bym naznosił i tyle, nie? Chyba tak będzie. Tylko tak, muszę zobaczyć, ile ten koleś ma. dwadzieścia dwa lata. Ona ma dwadzieścia jeden. Pożenimy ich chyba. Dobra. To sobie jest, nie wiem, czy to chyba będzie łatwo z nimi.
Hail, friend.
Yy, jakieś ciekawe pogłoski. Gostowia, dobra, tam pójdę. Yy, w sumie można pogawędkę strzelić i o swoich umiejętnościach. Tworzenie przedmiotów daje mi dużo możliwości. Yy, w każdej chwili mogę przestawić je. Ej! Spoko. To w sumie możesz robić i tu, i tu. Spoko. A co, co ci sprawia trudność? Czajenie się w błocie? Nie, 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 nie. Nie, do takich rzeczy nie będę wyma- wymagał. Nie, dobra, spoko. Wydaje mi się, że całkiem niezła będzie. Zgodziła się. Dobra. Spoko. Tak więc ona sobie idzie tam do domu. Kanuta. Yy, tylko tak, Kanutę od razu trzeba by... Ty, Kanuta... A nie, to jest Ryksa, dobra. One takie same, jakieś chyba bliźniaczki mus- musiały być. Yy, Unhold. Świetnie. Czyli mam. Witomir. Dobra, co ty tam, panie Witomirze? Eee, ty to jesteś trochę taki... Taki wioskowy głupek chyba, co? <laughs> Ile masz lat? Dobra, nieważne. Ja potrzebuję tutaj... Też ma... Nie, ta ma gorsze chyba statystyki. Ta ma gorszą, y, gorsze statystyki, tak więc... No dobra, spoko. Jeżeli chodzi, no i tutaj... Radochna. Ale to nie handluje się u niej, to chyba u tej się handluje. Nie, nie, nie. To gdzie się jeszcze tutaj u kogoś handluje? Nie, tylko u koniarza. I mam tych dwóch, ale oni są tak troszeczkę mniej ogarnięci. No i dobra. Wydaje mi się, że będzie spoko. Wydaje mi się, że będzie spoko. Tak więc w sumie, nie wiem, czy z takiego poziomu od razu mógłbym ją tam coś tutaj ogarnąć. Zarządzanie w tym sensie, że... A tu jeszcze ona jest niezadowolona. Dobra, nie jesteś zadowolona, bo przypiszę ci dom. A przypiszę ci dom... O właśnie, mały, prosty dom. Tak.
Z Gardomirem będziesz mieszkała. Dodatkowo wolne miejsce pracy. To wiesz co? Kuchnia. Bo ona może pracować w szwalni, w warsztacie również. Bo ma trójki wszędzie. Spoko, ale najpierw, właściwie to szwalnię to nie będzie miała robi, rob, roboty. W warsztacie może coś tam robić. I chyba będzie robiła te fiolki. Dobra. Tak więc tu na razie pójdziesz, bo jedzenia tam jest dosyć dużo. Czyli ona ma już tylko brak wody, brak żywności, ale to zaraz chyba jej tam wszystko ładnie dojdzie. Tylko jeszcze, jeszcze ten, ten, yy, to miejsce pracy muszę ogarnąć, co tam brakuje czasami. Yy, gdzie ona teraz będzie, to będzie produkcja i będzie to w warsztacie. Czy tutaj coś potrzebne jest? Jest brak zadań. Yy, Okej, tutaj słomę i trzeba będzie przynieść patyki i inne rzeczy. I niech robi drewniane fiolki. Dobra. Ale to jest jeszcze zabloko- zablokowane. Dobra. To jeszcze jej odblokujemy. Ale na razie tam pójdzie do roboty. Za chwilę wszystko zniknęło. Dobra, czyli jest elegancko. Tak więc, e, która już jest godzina? Wydaje mi się szesnasta czterdzieści cztery. Tak, pójdziemy się napić. W sumie będę się trzymał ścieżek, szczerze mówiąc. Kamieni pozbierał troszkę też. Wypadałoby. Aha, w tutkach tutaj komuś miałem coś pomóc, nie? Dobrze? Tu jest właśnie chyba jedna osoba, której trzeba by pomóc. A chyba tej, co osły ma. A nie. Temu? Dobra, woźnica.
How can I help you?
Nie, nic nie potrzebuję.
Have a good day.
O, jaki kurczę, grubianin. Tutki, <laughs> zobaczcie. Ciekawe, jaka moja miejscowość się będzie nazywała. Dobra, spoko. Nie wiem, gdzie tu jest jakaś osoba, która miałaby coś tutaj do, do jakiś problem. Ale wiecie co? Ja sobie tak popatrzę na mapkę i pobiegniemy tutaj i obrócimy z powrotem z drugiej strony, a w międzyczasie ona zdąży tutaj dojść i wracamy do domu. No może coś tutaj znajdziemy po drodze. Jeżeli coś znajdziemy, to dobrze, a jeżeli nie, jeszcze sobie tutaj luknę. Luknę na tych ludzi, którzy są tutaj. Ej, nie tak. To nie tak mają być. W nocy też z nimi chyba można gadać sobie, co nie? Chyba tak będzie. Zaraz to zobaczymy. I tutaj sobie znaczę. Gdzie jest ten znaczek? Czyli w tym kierunku gdzieś trzeba gdzie pobiec. Tylko dobrze by było, gdybym znalazł jakąś taką drogę. Te kamienie też pozbierać w międzyczasie. To bym coś tam sprzedał. Nie widzę żadnej drogi. A właśnie tutaj ten domek. Czy to nie jest myśliwego? Tak, to jest myśliwego domek. Dobra, spoko.
Tak więc będzie elegancko. No ci, ci osadnicy po, pozwolą mi odetchnąć w tym sensie, że no wiele rzeczy jak gdyby nie będę musiał robić sam. Dobra, pozbieramy sobie właśnie te stokrotki jakieś tam i takie inne rzeczy. Dobra. Tutaj taka droga kręta. Tu na górze jest to chyba miejscowość, ta druga. Ale nic nie widzę. Tutaj biegają jakieś zwierzęta, jakoś polowanie mi teraz nie ciągnie. Mocno. Chyba w dobrym kierunku idę, mam nadzieję. Mam nadzieję, bo chyba tutaj jeszcze nie... Ryś to chyba pobiegł, da? Tak mi się wydaje, że... Co nie? To chyba ryś pobiegł. Tu, ale tu jest kręto. Tutaj są jagody. Tych jagód też będzie można dużo pozbierać. Dobra, tutaj na skróty przyszliśmy. Nic nie znalazłem po drodze. Jeszcze mi się w oczach zrobiło ciemno. Dobra, aż się upociłem i śmierdzę. Dobra, czyli tutaj, właśnie, tutaj no, zobaczymy tylko,
Hello there. My wares never disappoint.
czy ona ma jakiś ten len, czy coś takiego. Ile to kosztuje? Lniana, lniana nić. dwadzieścia, to jedno to siedemdziesiąt pięć? O ja cię kręcę, jakie to drogie jest. Nie, no to zdecydowanie idziemy w len. O, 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 a jakby kupił sobie len? W sumie. Ale to, co to jest len taki do siania, tak? A nie, w klepis-, na klepisku. Dobra, to sobie kupimy to. Mamy trochę pieniędzy za te scyzoryki. A ciekawe, czy to nie będzie, będą, będą, trzeba będzie nasiona kupić lnu? Łodygę lnu mam. siedem i pół. Spokojnie, to możemy wziąć. Wełnę mam również. Ale nie, nie. Dobra. Ustawimy się na len troszkę. O kurczę, chyba za dużo wydałem. Nie, no spokojnie, w nocy natrzepię tych nożyków. Będzie gicio. trzydzieści. No i spoko. Wielkie dzięki, że tutaj u ciebie kupiłem.
See you soon.
I teraz tak, luknijmy sobie na ludzi, którzy są tutaj. Dwie kobiety są. I Wolfram jest. Wolfram brzmi dumnie. Dobra, zobaczymy Wolframie. Wolfram potrzebuje osoby w łowiectwie biegłej. Ty jesteś dobry chyba. Trójka, trójka. Tamta jest troszeczkę słabsza, ta też. Na razie dziewczyny, kobiety są troszeczkę mniej ogarnięte. W sensie nie mają aż takich dobrych parametrów, tak? Ale Wolfram, jak na razie to spoko. W trzech kategoriach trójkę ma.
W rolnictwie, ale nie, w łowiectwie nie ma. W rolnictwie ma, a rolnictwem to się będziemy zajmowali. Chyba żeby jakieś ryby chciał tam łowić. Dobra, w każdym bądź razie wiem, że tutaj mieszka taki Wolfram, jak będę go potrzebował, to żeby tutaj uderzyć, bo... Bo ogarniesz, ogarniesz rzeczywistość, koleś. W niektórych aspektach. Dobra. Biegnę sobie teraz z powrotem do domu, ponieważ w nocy będę musiał narobić trochę scyzoryków, a to w sumie można już zacząć zbierać jakieś krzaki, inne rzeczy. Jakiś e, ziół trzeba będzie nazbierać. Letnich, bo w zim, bo w lato, bo w, na przykład to jest chyba drugi, ostatni dzień lata będzie już niedługo. Tak więc później będzie już jesień, tak więc nie wiem, czy te niektóre z dziurawca trzeba będzie pozbierać jakieś te nasiona, ten, te rzeczy, tak więc trochę będzie. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę. Jakie tutaj góry są! <laughs> Łapkę w górę i tutaj są naprawdę... Właśnie, a może tutaj będzie jakaś yy, jaskinia, czy coś takiego? Nie, tutaj pokazane jest, że skały i kilof trzeba by mieć tutaj ogarnięty. Fajny ten strumyk, sobie biegnie, biegniemy tym. Aha, może się umyjemy w strumyku? Nie, jakoś nie, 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 nie mogę się umyć w, stru-, w strumyku. Niekoniecznie się umyjemy. No dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.